Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Mandzio, oto jest kolejny, kolejny odcinek The Escapists oczywiście. Słuchajcie, dzisiaj jest specjalny dzień, ponieważ były wybory tutaj na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy oglądaliście, czy nie. I ogólnie jest zabawnie, bo po prostu kandydat, który miał oszałamiający wynik 1% szansy według wszystkich mediów, wygrał. I to jest troszeczkę, że tak to ujmę, zabawne. To jest troszeczkę, że tak to ujmę, zabawne. Śledziłem właśnie cały wiec wyborczy. W zasadzie to było wiadomo w chwili, kiedy już tam został przejęty stan Floryda, że Trump wygra. Ale naprawdę ciekawie, ciekawie, bo to jest chyba jeden z, nie wiem, czy Obama był z kimkolwiek powiązany, szczerze mówiąc, ale coś słyszałem właśnie, że teraz pierwszy raz od iluś lat właśnie nie ma żadnego... Aha, wiem, co słyszałem, że po raz pierwszy od chyba 16 lat w parlamencie nie będzie żadnego Clintona albo Busha, ale to chyba się nie zgadza, bo chyba Jeb Bush tam brał udział i kandydował jako senator, chociaż mogę się mylić. No ale dobra, tyle o amerykańskiej polityce, było ciekawie, ale poruszam temat dlatego, że chciałbym, żebyście wy również poruszyli temat w komentarzach, jestem ciekaw waszych opinii, z chęcią sobie poczytam, tylko właśnie opinii, nie jakichś kłótni i tak dalej, nie, ja za coś takiego będę banował, liczę na jakieś tutaj sensowne, fajne opinie, dyskusje na poziomie i wiecie, tego typu rzeczy. Dobra, słuchajcie, skupmy się na grze, musimy pobić kilka osób, ale zacznijmy od przeszukania biurek. Czego bardzo potrzebujemy? Drewna. Drewno jest naszym priorytetem, nawet nie z powodu narzędzi, tylko z powodu, co słusznie zauważyliście, podpór, że ja nie mam żadnych podpór, oprócz drewna. Bardzo mi się przyda każdy talk kosmetyczny i wszystko, z czego mogę stworzyć kit. Każda zapalniczka również będzie na wagę złota. Wydaje mi się, że ktoś chciał ode mnie miętówki, a chyba, że to było wcześniej. Zatem jeżeli znajdziemy jakąkolwiek zapalniczkę albo jakikolwiek właśnie talk kosmetyczny, to od razu nie zwlekamy, tylko to zabieramy, ponieważ bardzo, bardzo mocno tego potrzebujemy. W ostatnim odcinku nie było dźwięków tego otwierania skrzynek i tak dalej, z takiego powodu, że najzwyczajniej w świecie po prostu zapomniałem nagrać dźwięku po raz kolejny, ale tak to wszystko pomontowałem, żeby po prostu to ładnie wyglądało, żebyście niczego nie zauważyli i chyba mi się to nawet trochę udało. Okej, kończymy przeszukiwanie tutaj biurek. Nie biorę kart i tak, chociaż powinienem brać te karty, żeby podawać im prezenty w sumie. Tutaj w ogóle wygląda to, jakby to biurko się nie oświeżyło, to biurko tutaj Bladeusza. Tutaj mam karty. Ignacy? Ojej, dlaczego mamy takie słabe relacje, Ignacy? Wydawało mi się, że jesteśmy trochę lepszymi kumplami, szczerze mówiąc. A to tutaj mi tutaj troszeczkę taki nóż w plecy wbijasz, widzę, Ignacy. Widzę, że tutaj również nie ma nic ciekawego. O, Rezi, z tobą chciałem... No, to jest i Rezi, i Multi. To proszę, Multi, masz o to.
No i dobra, Multi, no i tyle Multi, nie mam tutaj żadnego prezentu dla ciebie drugiego, ale dobra, mam bardzo dobre kontakty z Multim. O, pilnik, już nie potrzebuję, szczerze mówiąc, to jest już za dużo pilników. Nie, przyda mi się. Tool handle, żeby zrobić. Beczka penarium jest super, no i tyle mnie tutaj interesuje. A tutaj biurko Ronalda, co będzie? Szczoteczka do zębów, noż grzebień, zawsze coś niby, ale nie potrzebuję aż tak. Dobra, Ronald, co ty masz na sprzedaż? Z tobą jakie mam dobre relacje, mój drogi. I może sobie nawet polepszę. Proszę, Ronald, to jest specjalnie dla ciebie. Wypas! Super, rzeczywiście się... Cieszę się, że ty się cieszysz, Ronald. O, mam tutaj paczkę miętówek, mam jeden talk kosmetyczny. No nie wiem, moglibyśmy pobić jakiegoś strażnika. Rydel 5% ma, tutaj trzeba go wykorzystać. Czy idziemy teraz kopać? O 13 będzie... Co jest o 13? Coś było, nie pamiętam. A dwa talki kosmetyczne mam. No chyba idę kopać. A nie, nie mogę tam kopać, no bo muszę się przekopać przez ten kamień. Nie, nie, muszę sobie zrobić kill-off najpierw. Zrobię sobie kill-off i dopiero wtedy pójdę się kopać, na razie się w to nie bawię. Zatem, skoro sytuacja wygląda tak, a nie inaczej, zróbmy zadania. Ignacy, zadanie... Weźmy to i anulujmy to w ten sposób. To chyba mi relacji nie obniżało. O, Bloody tutaj leży, ale nie zdążę do niego dobiec, nie ma żadnych szans na to. No, dokładnie. Bloody, co masz na sprzedaż? Masz taśmę na sprzedaż? Nie potrzebuję kolejnej taśmy, Bloody. Lina byłaby czymś ciekawym, zwłaszcza jeżeli... Mogę na ciebie liczyć, tak, Rojo? Mogę? Mogę! Okej, Rojciu, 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 mój przyjacielu. Czułek. O, zajebiście. Halo? Czułek? No, chodź ze mną. No, halo! Czułek, chodź ze mną, no właśnie. Ale nie. Dobra, cały czas mnie ktoś zostawia, albo Rojo, albo tego. Ile my mamy razem? A, my mamy mało reputacji. Czułek, z tobą mam 90, ty ze mną będziesz łaził mocno. Dobra, to Czułek. Proszę ciebie, oddeleguj się. No muszę im prezenty porobić. Ronald? Nie ma żadnego nic co na prezent. Wiecie co? Najlepiej im porobić prezenty to takie proste można. Dzisiaj musimy troszeczkę zadbać o te relacje. Oj, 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 oj. Ała! Nie fajnie. Chce mnie pobić. Zostaw mnie, proszę. Alien. Dla Rojcia bym tutaj prezent mam. O, multi. Jakie my mamy relacje? 77. To są bardzo dobre, słuchaj. Oficer Irem Wick. Okej, mogę go pobić. Dla ciebie mam nożogrzebień. Wiem, że się ucieszysz. Ekstra. Bloody, ty nic ciekawego nie masz, ja o tym wiem. Na ćwiczeniach też będę miał możliwość, żeby im podawać te prezenty, dlatego tutaj właśnie zeszedłem. Żeby szybciutko sobie to pozbierać. Idealnie. Tutaj dwa prezenty są na przykład.
Tutaj, ojeju, tutaj również są dwa prezenty, super. I tutaj jeszcze jeden. Mam 6 prezentów dla moich podopiecznych, absolutnie zajebiście. No już z takim ekwipunkiem prezentowym to naprawdę mogę wam tutaj sprawić fajną niespodziankę, chłopaki. Zatem tak, słuchajcie. Isamu, Rezi, Master Czułek. Są mam dobre relacje. O nie, nie, nie. O to dla ciebie jest. Chcę mieć lepsze multi. Z tobą mam dobre relacje, chcę mieć lepsze. Chcę mieć jeszcze lepsze z tobą relacje multi. Okej, jest spoko. I Ronald, z tobą mam dobre relacje. Nie no, z Rojem, Rojo. Z tobą mam super relacje też, ale mam dla ciebie to. I mam dla ciebie o to. Master Czułek, dobra, mam dwóch. Jeszcze multi chyba. Dobra, mam trzech. Słuchajcie, mam trzech. Możemy się zacząć bić. Kogo miałem pobić? Officer Chase. Okej. Talia kart dla Roya oraz Officer Chase. A mi się by przydało oczywiście zrobić sobie kopię klucza. Chodźcie, mordy. Szybciutko sobie zrobię tutaj kopię klucza tylko. I was już zaraz wypuszczę, naprawdę. Potrzebuję o tak, tak? Dokładnie, tego potrzebuję. Pan William, to nie on. Pan Chase. Pan Wiatr, dobra. Dobra, zajebiście, chłopaki. Pomarańczowy klucz mamy. On się przyda. Potrzebujemy munduru strażnika. Pałkę sobie weźmiemy, damy jako prezent. Czy chcemy... Czy ten klucz jest nam aż tak bardzo potrzebny? Nie, nie jest nam aż tak bardzo potrzebny. Dobra. To jego już mamy z głowy, że tak powiem. Jeżeli każdemu zabiorę broń, to też będą słabsi strażnicy. Trzeba to wziąć pod uwagę. Dobra. O nie. A! Dobra, zajebiście, że się z nimi bijecie. Dobrze, że się na mnie wkurzył. Dobra, zajebiście, chłopaki. Pan Wayne nie ma żadnego tutaj klucza i nic, dobra. O nie! O! Okej, słuchajcie, ponownie, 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 ponownie będziemy próbowali zniszczyć ich wszystkich. Zobaczymy, czy tym razem mi pójdzie jakoś to lepiej. Pan Wiatr, pan Hank. Trzeba, słuchajcie, ich złapać, tych strażników. Pan Chase, dobra, leci. Pan Chase się składa. I to właśnie tego miałem pobić. Wreszcie się udało. Zajebiście, chłopaki. Ma zielony, ma tak, to po pierwsze zielony klucz. Zielony klucz, czy to zielony klucz mi się do czegokolwiek przydaje? Zielony klucz jest chyba do pracy. I zielony klucz, z tego co wiem, dla mnie nie jest jakiś tutaj kluczowy bardzo.
Chyba. To znaczy mogę sobie i tak zrobić z kita coś dodatkowego, ale czy chcę? Szczerze mówiąc nie za bardzo. A, dobra, wyłączę sobie spację. O, tam na górze jest coś pobity. Kuba, co miałeś? Instrukcję tworzenia i miętówki. Dobra, weźmy sobie. A, chłopaki, bardzo dobra robota, jestem z was dumny. Tutaj sobie schowam na razie tylko te dwie rzeczy, żeby ich nie stracić. A, nie wiem, multi. Rojo, dobrze, masz instrukcję tworzenia przedmiotów. Widzę, że się ucieszyłeś z tego powodu. Ronald, no, ty ze mną nie chcesz iść. Pan Hank. Dobra, możecie Hanka pobić? O, moglibyście Hanka pobić, chłopaki. Chase, jaki idzie tutaj. Whistle. Ale bardzo mu tak dobrze, że Chase tak skończył. Tutaj jakiś Cooper wejdzie. Zajebiście. Właśnie Cooperem musicie się rozprawić. Zajebiście, chłopaki. Bracie za Coopera jeszcze. Przytankuję jednego hita. Okej, super. Zajebiście. I Roya dostał przysługę. I czerwony klucz! Czerwony klucz! Yeah! Okej, zajebiście, chłopcy. Rewizja osobista, dokładnie tak. Dobra. I teraz szybko wracamy. Isamu przestań, okej, co Isamu miałeś? A, już mnie wszyscy zostawili tam, dobra. To dobrze, że mnie zostawili, już was nie potrzebuję. I wracam teraz do siebie i jest mega, mega fajnie. Teraz dwóch strażników będzie chciało mnie pobić, ale to nie jest problem. Musimy tylko dotrzeć tutaj, o to włożyć i elo! I elo, elo, jest pięknie. Tych dwóch rzeczy raczej nie będę potrzebował. Na tym sobie zrobię tak miejsce. To jest na prezenty. To jest na prezenty. Nie mam ze sobą nic nielegalnego, nie mam. Zajebiście, zajebiaszco, zajebiaszco. Jeszcze jeden klucz by mi się przydał. Tylko zaraz wam powiem, który. Ale na razie chciałbym przeszukać jeszcze inne cele, czego nie zrobiłem na chwilę obecną. Moi kumple się spisali naprawdę świetnie. O, tutaj przeszukiwana była już chyba, ale nie wiem, czy przeze mnie. Drewno! Mo! Panie, rozmawiamy. Panie, tak się to załatwia tutaj. Podpora serdeczna, serdeczna podpora. Chase mnie szuka tutaj. Chase'uje mnie Chase! Taki żarcik. Szkoda, że nie mogę teraz save'nąć. To by mi się przydało, żebym mógł teraz save'nąć. Czułek, co ty masz tutaj? Beczkę penarium, pączek, zajebiste prezenty, mordo. Ronaldo. Ronaldo, może wreszcie zaczniesz mnie followować. No poważnie, mordo. Tu, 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 tu. Zajebiście, właśnie tych przedmiotów też potrzebowałem. Będę powtarzał to słowo milion razy, ale mam bardzo dobry humor, gdyż mi dobrze idzie. Co mogę wyrzucić stąd? Plakat mogę dać jako prezent. Grzebień? Potrzebuję. Pasta do zębów? Potrzebuję. Miętówki? Kubek. Kubka tak średnio potrzebuję.
Dobra. Chłopaki, mam dla was tyle wait, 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 drewno miałem odstawić, tak. Chłopaki, mam dla was tyle prezentów, że głowa mała. Głowa mała, naprawdę. O! Oh my! Oh! Pierdziel! Kurwa. Ech. Chciałem powiedzieć, że pierdzielić te ćwiczenia, drewno znalazłem, no ale trudno. Dobra, stop. A, to, co potrzebuję. Talia kart dla Rojo. Okej. Okay. Czyli przysługa dla mojego przyjaciela. Fenomenalnie. Kocham takie przysługi. Rojciu. Proszę. Karta kart. Nie dość, że dostałeś prezent, to jeszcze talię kart. Super. Czułek. My się kochamy tutaj, widzę. To bardzo dobrze. Pokochamy się jeszcze bardziej. Czułku. Proszę. A, Rezi. Multi. Multi, początek Jojo. I to chyba wszyscy, z którymi mam tutaj przyjaźń, tak? Chyba tak. Kuba, co masz na sprzedaż? Łom! Biorę! Zajebiście, właśnie łomu potrzebowałem. Co masz czułek na sprzedaż? Ale u ciebie mam taniutkie ceny. Zapalniczka! Też tego potrzebuję. Biorę, bo jest taniutko. Nie, nie biorę, nie będę bił aliena. O, biją się! Zajebiście, bijcie się, bijcie się. Nic fajnego nie masz, Ignacy. I nic nie... Dobra, Kuba, masz nóż. Który mogę dać na przykład, nie wiem, Masterczułkowi. Cokolwiek. Ważne, żeby byli zadowoleni cały czas. Ważne, żeby cały czas byli zadowoleni, słuchajcie. Ja będę miał dużo przyjaciół, to to się bardzo dobrze dla mnie skończy. Co mi wbijasz do celi? Wsio, no właśnie. A tool handle muszę zrobić, bo za dużo tego mam. Tool handle muszę zrobić tutaj sobie drewnianą podporę. Trzeba się pójść pouczyć, bo muszę skraftować przedmioty. Mam tak dużo przedmiotów. To na prezenty, to do kopania, to tutaj potrzebuję do craftingu, to do craftingu, to jest na prezent. Blacha do craftingu. Liga wstążki nie wiem, czy mi się przydadzą. Chyba zmarnowałem taśmę na nie. No dobra, na razie tylko tyle mogę zrobić. O, mundur. Tak, jeden mundur na prezent. Dla kogo? Dla Aliena. Dobra. Alien, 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 alien. Cześć Rocio, cześć Ronald. Chodźcie, będziecie moją obstawą jak coś. Alien, jesteś tutaj. Multi? A, wiecie co, szczerze mówiąc, ja was nie potrzebuję teraz. Tylko to chciałem rozdać jako prezenty. Kupson. Okej.
I uwaga, Rezi. Niechaj będzie Rezi. Rezi to dostaniesz podwójny prezent, dlaczego by nie? I słuchajcie, całą resztę dzisiejszego dnia trzeba poświęcić na naukę. Koniecznie. Koniecznie na naukę. Bo nauka to jest potęgi klucz. Czy mogę tak? Mogę. Dobra, to po prostu będę stał tutaj. Tutaj też się można uczyć i tutaj będzie ok. No słuchajcie, naprawdę, dzisiejszy odcinek, może dużo powtórek, ale moim zdaniem jest niesamowity progres. I zajebiście nam idzie. Mamy wszystko, co chcemy, uciekniemy raczej bez problemu. Niebieski klucz, nie da się go dostać, to ja wiem. Będzie trzeba się przekopać. Będzie trzeba się przekopać, ale mamy czerwony klucz. To jest... That's something really big. To jest coś naprawdę wielkiego. Szczerze mówiąc, ten czerwony klucz może tutaj zadecydować o naszym zwycięstwie. Przydałaby się lina z hakiem. Myślę, że ona też będzie bardzo potrzebna. Na razie jeszcze nie wiem, nie wiecie, nie mam odnośnie tego pewności, ale zobaczymy. Ucz się, Mandzio, ucz. Nauka to potęgi klucz, a jak będziesz miał dużo kluczy, zostaniesz woźnym. Ale teraz lecisz na kolację, mój drogi. Ile masz inteligencji? 70 punktów, zajebiaszczo. Czyli jak się jeszcze trochę poduczysz, dzisiaj sobie zrobisz kluczyk i w ogóle sobie zmniejszysz ilość nielegalnych przedmiotów do absolutnego minimum. Witam. I o zdrowie pytam, sorry multi. Noże, szczoteczka, jasne. Skarpeta, easy peasy. Talia kart, z chęcią. Kurde, kocham takie questy. Ignacy, co masz na sprzedaż? Wow, śrubokręt, to mi się nie przyda. Swoją drogą, ciekawa rzecz, że rozłupywanie 2 na 5 ma śrubokręt. To jest bardzo ciekawe. Talk kosmetyczny. To jest fajne. To jest fajne, nie potrzebuję. O, bijał się, być może z niego wypadnie talk kosmetyczny. O nie, no tak, z Ignacego co mogło wypaść jak nie książka. Wracam do korzystania z... A nie, nie mogę, ponieważ nie zjadłem posiłku. Ojej, jakie głupie... Wow, Mandziu, to naprawdę było głupie z twojej strony. O, ja pierdzielę, a tak mogłem sobie odpocząć, tak mogłem sobie odpocząć i co? I nic. Zmarnowana okazja trochę na odpoczęcie. Chyba że w łóżku. W łóżku się szybko regeneruje. Nie mogę się położyć o tak. Okej, pod prysznicami ewentualnie. Ewentualnie to prysznice chyba moja ostatnia nadzieja, żeby tutaj szybko jakąś energię odnowić. No i dobra, poradziłem sobie jakoś z energią, zobaczmy. Rojo tutaj coś sprzedaje. Zobaczcie, w jakiej cenie dla mnie on to robi. 27 dolarów za mundur strażnika, to się nie dzieje normalnie. Dzięki, Rociu, za super cenę. Wiedziałem zawsze, że jesteśmy best friends forever, ale teraz to mi to udowadniasz jeszcze na dodatek, super. Kurde, tutaj powinienem się przekopać, byłoby to dużo szybsze i tak dalej, no ale trudno. Trudno się mówi. Wybrałem dalszą drogę, ale mam nadzieję, że moja dalsza droga tak naprawdę będzie lepszą drogą i wcale tego nie pożałuję. 80 inteligencji muszę wbić, żeby zrobić klucz i na chwilę obecną mi to wystarczy. Kilof się ulepsza drewnem, z tego co wiem. Zatem mieliście rację, że mój plan jest słaby, ponieważ wymaga bardzo dużo drewna i przyda mi się dużo kluczy. Ale ja będę miał i dużo drewna, i dużo kluczy. Też mnie wkurzają te odstające włosy tutaj. Nie martwcie się, nie jesteście jedynymi, których to wkurza. Nie no, nie wytrzymam.
No, już nic nie odstaje, jest od razu lepiej, da się przeżyć. Okej, dobra, no to myślę, że jest już spoko. 85, Ronald ma coś na sprzedaż, taśmę. Wezmę sobie. Taśma za 20? To jak za darmo, Ronald. Jak za darmo dajesz mi taśmę, to ja tutaj nie będę odmawiał. Zwłaszcza, że chcę sobie zrobić kill off. Super. Zwłaszcza, że chcę sobie zrobić rydel. Ten rydel mogę wyrzucić, szczerze mówiąc. Bo on mi tylko slota zajmuje, a 5% jest wart. Mogę sobie zrobić klucz. Klucz sobie mogę zrobić, to jest też fajne. I to właśnie zrobię tutaj, prowizoryczny kluczyk. Zajebiście. Mundur strażnika mam dla siebie. Pasta mi się przyda jeszcze na drugi kluczyk. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie kluczyk, ale drugi kluczyk. Tutaj ewentualnie taśma mi się przyda, żeby sobie zrobić plakat dodatkowy. Słaby kilof, drewniana podpora, rydel. Liche obcążki, nie wiem, czy mi się przydadzą. Pilnik niechaj będzie na kolejny tool handle ewentualnie, żeby zrobić łopatę. I to blacha na ulepszenie łopaty, ewentualnie jakiś super tool. I mamy tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, mamy wystarczająco tyle, żeby wszystko ewentualnie pochować. Zatem jesteśmy bezpieczni, że tak to ujmę. Lecę szybko na prysznicę i z przyjemnością zakończę dzisiejszy dzień, gdyż uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. No i co tutaj nic ciekawego nie miał. Ruchy Mandzio. No właśnie idę, idę. O, drewno za 10, dziękuję ślicznie. Lubię takie oferty. Szybciej, Mandzio. A co, mam pobić was? Mam wziąć moich ziomeczków, żeby was wszystkich pobili? Bo mogę to zrobić. Naprawdę, mogę to zrobić. Mogę sprawić, żeby wszystkich pobili. Multi, Rojo, Ronald, Master Czułek i jeszcze Ronald. No i patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, oni wszyscy się tutaj biją. Dwóch naraz pobili. W sensie, że tego, że pobili Hanka. Hank ma tego, fioletowy klucz. O, fioletowy klucz jest fajny. Fioletowy klucz jest fajny, to jest coś, co ja mógłbym chcieć. Pigułki nasenne. Chłopaki, ja już od was nic nie chcę, dzięki. Ja już od was nic nie chcę. To jest coś, co ja mógłbym chcieć. Ronald, z tobą mi się pogorszyły stosunki, nie wiem dlaczego. Masz pigułki nasenne, ale to ci jakoś super nie zbustował. Młotek? Młotek już lepiej. O, tak, bo broń nową dostałeś, co? Tia. Odwrócił uwagę strażników, czas na ćwiczenia, spoko. Oficer William, nie wiem, może. Kolacja, spoko. Jakie mam jeszcze inne? Talia, kart, skarpeta, noże, szczoteczka. Jasne, wszystko da się załatwić. Ronald, ty jeszcze jakiś taki jesteś nieodobrany. Rojo jest spoko, Czułek jest... O, Czułek jest gorzej trochę, aniżeli był. Multi, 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 multi. Gdzie jest moja mniejszość narodowa tutaj? Multi! Jest, idzie. Tutaj jest. Proszę, multi. A, nie wiem, chcesz czułek miętówki? Dzięki! O, ucieszył się, zajebiście. Jak się cieszy, to się cieszy.
Oj, nie sprawdziłem, kto jest tego przeszukiwany. Dobra, Rojo. Ojej, nie sprawdziłem, kto jest przeszukiwany. That's a problem. Zachowam sobie ten mundur strażnika. Dobra, słuchajcie, robię tool handle drugie. Bo nie wiem, kto jest przeszukiwany po prostu. Nie chcę, żeby się skończyło tak, że wiecie, że mnie złapią. Nie wolno ryzykować. Dobra. Nie to. Bierzemy to, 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 to. Ups! Ups! O, ups, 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 mam za dużo przedmiotów. Dobra, nie potrzebuję drugiego munduru strażnika w sumie. Dobra, zobaczmy coś takiego. Czy mnie będą przeszukiwać w ogóle? To jest pytanie. Ja bardzo dużo osób pobiłem, zatem mogą mnie przeszukiwać, dlatego nie chcę ryzykować po prostu. Jeżeli do 30 sekund po północy nikt do mnie nie przyjdzie, to znaczy, że mnie nie przeszukują. Nawet do północy, jeżeli nikt nie przyjdzie, to znaczy, że mnie olewają. I chyba wygląda na to, że tak. Dobra. Zajebiście. Wszystko teraz powyciągać tylko z kryjówek, żeby się nic nie popsuło tutaj. Fajnie, Ronald. Co masz na sprzedaż? Pilnik masz na sprzedaż, to jest ciekawe. Talk kosmetyczny, plakat. Zastanawiam się, czy by talku kosmetycznego nie kupić, sobie więcej kluczy nie dorobić, ale mam tylko 6 slotów w ekwipunku. No i dobra, słuchajcie, idziemy spać, super nam poszło. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapki w górę. Zajebisty odcinek, do zobaczenia, do usłyszenia, żegnam się z wami, papa, cześć!